Dobry wieczór, moi mili. Jest chwilka, więc bierzemy się za karciochę. Troszkę mnie natchnęło kilka klientów, słuchajcie, no tak naprawdę czytania mnie natchnęły, tak? Szczególnie tutaj na jedno czytanie takie ogólne dla Was. I polecimy zostać czy odejść, dobrze? I wybieracie, słuchajcie, zrobimy na 3 gromadki i później będą decyzje z każdej gromadki, czyli z każdej energii bierzemy, czy tutaj jest zostać, tak? Czy zostać w danej relacji, czy zostać w pracy, czy decydować na jakąś sytuację życiową, czy się nie decydować. Ale moi drodzy, <clears throat> do tego dołożymy energię odejść, tak? Czyli co będzie, jakim będzie wyborem. Może być tak, że lepiej będzie zostać w danej sytuacji, tak? Lepiej będzie, powiedzmy, w innej gromadce będzie, że lepiej odejść. Ale może też być tak, że będą dwie sytuacje, gdzie mówi i odejdź. I nie zaznaczę ogólnie odejść, tak? W obydwu będzie odejść, czyli będzie takie potwierdzenie, ale w obydwu też może być, że zostań, że no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale tak też zobaczmy. Polecimy dzisiaj na zdrówko, bo dużo pań pyta i panów pyta o zdrówko. Tak naprawdę. I cóż jeszcze bym chciała Wam zrobić trygonami, o ile starczy mi czasu, moi drodzy, to trygonami zrobimy, słuchajcie, i teraz będzie 3 miesiące, istotne 3 miesiące, ale to zobaczymy, czy mi się uda. Nie będę tego rozwijała. Słuchajcie, także lecimy. No i dobra, lecimy filmik. Zostać czy odejść. Wybieramy, pamiętajcie, wybieramy 3 gromadki. Ja robię energię 3 gromadek. 2, 3, 3. I do tego dobieram energię, czy odejść. A Państwo sobie podkładacie, zostać czy odejść, czy będzie to praca szeroko pojęte, zostać czy odejść, jakie będą energie, czy jeżeli nie możecie się na coś zdecydować, co odpowie Wam, co tak naprawdę powie Wam, moi drodzy, życie. Zobaczymy. Gromadka numer 1. Lecimy. Zostać. Zostać. Coś mi wierci w tyłek. Ja chcę siebie tworzyć, czekam na to, żeby siebie stworzyć. Nowa energia, czekam na nową energię, wejdę w nową energię. Tylko pytanie, czy w nią wejdę, czy nie wejdę, tak? I teraz zobaczmy, czy wejdę, tak, otworzę się, będę otwarty, będę otwarta, wejdę w energię, tak naprawdę potrzebuję energii takiej żywej, żywej, czyli jestem stłamszona, jestem stłamszony, jestem zduszona, tak? Jestem zduszona, a potrzebuję Nowego bodźca. Może być to miłość, może być to nowa praca. Tutaj Państwo sobie szeroko to do siebie podłóżcie pod siebie, tak? Ale jesteście w energii ósemki mieczy, czyli tak naprawdę coś Was dupciekuje i a chcecie stworzyć coś na nowo, pokuć się na nowo, czy coś zacząć, czy dalej coś tworzyć i czekacie na ten dobry los, na ten dobry impuls, na tą dobrą wiadomość, tak? Czekacie na to. Więc tak naprawdę na chwilę obecną sytuacja wygląda, że jesteście w energii oczekiwania, moi drodzy. I czy odejść do tego? Jeżeli odejdziecie od tego, tworzę się na nowo, odpoczynek, to jest tak, tworzę się na nowo, ale boję się, bo jestem w tej energii chochoła. Za chwileczkę muszę odpocząć, ja za chwileczkę będę zmuszony do odpoczynku, ale stwarzam się bardzo ładnie, bardzo mocno, tylko że, moi drodzy, czasami jest to związane dla tych, dla których jest to związane z wyjazdem, z nagłym odejściem, z nagłym takim zdarzeniami losowymi, słuchajcie, że trzeba to będzie wykonać, no to jest to taka decyzja. Tutaj w tej jedyneczce bym powiedziała, że wiecie co, poczekajcie jeszcze troszkę, poczekajcie jeszcze troszkę z tego względu, że i tak Wam będzie dane odejście, bo będziecie musiały się stworzyć na nowo. W tym tworzeniu będzie tak, że będzie jakiś okres, nie wiem, około 9 tygodni, który Was tak jakby zamkną na chwilę, nie będziecie mogli albo wykonać ruchu, albo będziecie zmuszeni do tego, żeby nie wykonywać ruchu, bo jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to tak jakbyście musieli mieć taką 9-tygodniową rekonwalescencję, ale później jest pięknie kończycie cesarzem, czyli tak naprawdę będzie pięknie, ale na chwilę obecną, moim zdaniem w jedyneczce odpowiedź jest taka: nie odejść, nie zostawiać na chwilę obecną, moi drodzy, ale to tylko na chwilę obecną, bo i tak wyjdziecie, i tak wyjdziecie po swoje, wy pójdziecie po to, wy to stworzycie, wy nawet wręcz bym powiedziała, będziecie to tak jakby, no tutaj ten odpoczynek jest taki, to jest troszeczkę, że jest ten chochoł, czyli będzie to zastanowienie szczególnie dla tych, którzy muszą, albo chodzi o zdrówko, albo chodzi o wyjazd, no to jeszcze poczekajcie. To znaczy ci będą szybciej podejmowali decyzję, ta jedyneczka o odejściu, tak, o odejściu, o wyjeździe, o stworzeniu czegoś na nowo, będą szybciej to podejmowali tą decyzję. Natomiast jeżeli są to decyzje emocjonalne lub takie życiowo-emocjonalne, czyli odejść od partnera, czy odejść z firmy, poczekajcie, słuchajcie, poczekajcie jeszcze chwilę, to nie jest dobry, nie jest na to dobry czas. Zrobicie to, ale to na to myślę, że potrzeba około 3 miesięcy, bo trójeczka denarów tak aż krzyczy, że to jest taki troszeczkę dłuższy okres czasu. Zaczekaj, jedyneczko, zaczekaj. Dobrze, moi drodzy, lecimy dwójeczkę.
<clears throat> Zostać. Co mówi dwójeczka? Jak zostanę, jak zostanę, coś scalam, a ja walczę. Ja walczę, nie powalczę o miłość, czyli tak, nie powalczę o miłość, nie powalczę o coś nowego, nie powalczę o nowy pomysł, jest, czyli walka, tak? Jeżeli małżeństwa, to jest walka, ale jest też wielka miłość, ale znowu jak zostanę, to nie powalczę o nowe uczucie, o nowe zobowiązania, o nową pracę. Jest natłok zdarzeń, jest działanie. Ogólnie jest tutaj, powiem Wam, że taka sytuacja, jest taka walka sama, to jest takie, odnoszę zwycięstwo, ale to zwycięstwo mi niczego nie daje. Ja muszę poszukać czegoś nowszego, czegoś świeżego w swoim życiu. Ja jestem, dużo się w tym życiu moim dzieje, ale to nie jest to, o co mi chodzi. Ja potrzebuję czegoś nowego, czegoś świeżego, czegoś, żeby to weszło i nie potrafię tego wprowadzić w życie i zastanawiam się nad tym, żeby odejść faktycznie. Mogą być robione ku temu, słuchajcie, próby do odejścia, ale zobaczmy. Na razie jest tak, że tutaj jest, ogólnie jest na tak, żeby odejść, tak? Tutaj. Nie zostać, tylko żeby odejść. W dwójeczce wzięło się 3. I tu mamy kartę przeciwstawną, słuchajcie. Jak odejdziecie, co was czeka? Jak odejdziecie? Szybkie tak naprawdę działanie, szybkie podjęcie decyzji, pójście za impulsem, pójście za świeżą krwią, pójście za cielęcinką, bo tak to może wyglądać, słuchajcie, pójście za czymś świeżym i wejście, słuchajcie, w ósemkę mieczy. Wejście w ósemkę mieczy, ale chodzi o to, że to tak jakby, ale też i kucie samego siebie, czyli kończycie kuciem samego siebie, to dobrze, bo to tak jakbyście się w pewnym momencie... Dwójeczka jest na odejście, że odejść, bardziej na odejść niż na zostać, bo tutaj mi się kojarzy to bardziej z uczuciami, słuchajcie, jestem poraniony, ja walczę, ja cały czas walczę, to ja to spinam, ja mam tego dosyć, ja mam tego po kokardkę, ja potrzebuję oddechu, świeżego oddechu, czegoś świeżego, czegoś nowego lub dla tych, którzy walczą już od jakiegoś czasu, słuchajcie, w związkach lub w pracy, tak, w pracy, bo to są też emocje, nowe emocje, nowe zdarzenia, czyli tak naprawdę mamy dwa asy na dodatek do tego, czyli to dwa asy takie ogniste, bo mamy asa kielichów i asa buław. Słuchajcie, karty mówią, że i tak będzie podjęta decyzja do odejścia. Odejdziecie, będziecie kuli swój los, ale czy los będzie dobry, czy będzie dla was, słuchajcie, pozytywnie. Karty tego nie mówią, na pewno kończycie ósemeczką denarów, czyli kujecie siebie, no kujecie siebie dalej, tak, tworzycie, to tak jakby, no zmienia się coś, że jest ten świeży powiew, tak, ale później jest chwila taka zadumy, że aha, no weszłem, wyszedłem, wyszłam, wyszedłem, tak, z czegoś i wszedłem z powrotem, weszłam z powrotem w ósemeczkę, słuchajcie, ale pięknie to pokonujecie, bo to jest szybka, to są szybkie decyzje. Tutaj to tak jakbyście byli odnowieni, tak, odnowieni, to nie jest łatwe, bo to nie są łatwe, słuchajcie, Tu jest dużo buław i dopiero na końcu jest takie tworzenie siebie dalej, tak? Ja tworzę, ja coś tworzę, ja będę działał, ja tworzę swój los, kuję go dalej, nie jest ta perspektywa czegoś dobrego, ja coś już mam, ale ja muszę nad tym dalej pracować, więc drodzy Państwo, decyzja należy do Was, czy będzie to praca, czy będą to uczucia, czy będą tutaj sprawy zdrowotne, bo pokazuje mi się w ósemce buław sprawy zdrowotne, szczególnie jeżeli chodzi, słuchajcie, jeżeli chodzi o rączki, o serducho, jakieś płuca, jakieś zabiegi takie, no typu, czy jesteście tutaj po szpitalach, po zawałach, o tak bym powiedziała. Też może być, no i tutaj są, to też są, no są ogólnie jest ręka, tak, prawa ręka, no mogę się mylić, ale prawa rączka mi się tutaj pokazuje. Słuchajcie, to jest takie, czy od tego odejść, czy już koniec rekonwalescencji, tak, dlaczego czytam, że zdrowotnie, bo jest rekonwalescencja, żeby od tego odejść, to i tak przyjdzie Wam coś tworzyć na nowo. Ale drugie rozdanie jest o tym, że tak odejść, że bardziej, bardziej się skłaniacie Państwo ku temu, żeby odejść, żeby przestać walczyć, bo tego jest dość, albo wyjechać, zostawić coś. Myślicie o tym i tak to zrobicie, i tak to zrobicie, czyli tak naprawdę dwójeczki są do czegoś tak naprawdę przygotowane, albo już to zrobiłyście, bo siódemka tak naprawdę Rydwan mówi o tym, że jestem świeżo po, tak, po takiej decyzji, po takiej decyzyjności i czy to był mój dobry wybór, tak, bo to czasami o tym też tak mówi, ale dwójeczka jest o tym, za tym, że to była dobra decyzja lub jest dobra decyzja, żeby odejść. Tylko tyle, że nie będzie to łatwe, bo to nie jest droga usłana różami. Natomiast są nowe pomysły, nowe perspektywy. Decyzja i tak zostanie podjęta, bo to naprawdę bardzo długo dojrzewało w Was. No i cóż, idziecie dalej, mimo tej ósemki mieczy pięknie sobie, moi drodzy, radzicie, idziecie do przodu. Czyli decyzyjność będzie na tak jak najbardziej. Wydaje mi się, że ci, którzy by wybrali dwójeczkę, to magnetycznie ją przyciągnęli do tego, że są już gotowi od bardzo, bardzo dawna na to, żeby zrobić ten właśnie krok i odejść od czegoś, od kogoś. Szeroko jest to pojęte, moi drodzy. Będziecie decydować sami. Lecimy trójeczkę. Zostać. Coś się zawaliło. Aha, czyli już miało być odejście. Albo jestem właśnie podczas tej decyzyjności odejść, czyli coś się zawaliło, coś się skaciurało, czyli tak naprawdę dowiedziałem się o czymś, okopuję się, są kłamstwa, jest fałszerstwo, ale tak naprawdę, słuchajcie, jeżeli zostaniecie, to zwyciężacie. Zwyciężacie, zwyciężacie, troszeczkę przyjdzie się Wam obronić, ale przy tym, przy czym teraz stoicie, czyli jeżeli zostać, wasza decyzyjność jest taka, że zostać, to jesteście zwycięzcami, ale niestety jesteście szczęśliwi w pojedynkę, moi drodzy. Tak to wygląda. Ale to jest tak, jakby coś ominęło.
Odeszło złe, czyli to nie było, jeżeli byście odeszli, drodzy Państwo, tak karty pokazują, tak, że na chwilę obecną, gdybyście odeszli, gdyby było boom, nie wiem czy z pracy, bo to może być, słuchajcie, też praca, tak, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o zdrówko, o znajomości, o wszystko, słuchajcie, o miłość, o wszystko, tak, to tak naprawdę kończące karty to jest trójeczka, słuchajcie, kielichów i dziewiątka kielichów, czy jesteście zadowoleni, czyli emocje wracają, emocje na chwilę obecną muszą do Was wrócić pozytywne, z tego względu, że to tak jakbyście jeszcze nie były gotowe na ten krok, tak? I tutaj mamy, że jeżeli zostaniecie, to będziecie zadowolone, szczęśliwe, ale szczęśliwe w pojedynkę. Jeżeli trójeczki odejdziecie, tworzę siebie na nowo, kochanka, kochanek, tajemnica, zwycięstwo, zwycięstwo, ale jednocześnie koniec. Powiem tak, zwycięża, zostaje odkryta tajemnica, jest tworzenie, jeżeli odejdziecie, tak, jest tworzenie czegoś nowego, odkrycie tajemnicy, tak naprawdę skorzystanie ze swojej intuicji, że to jest dobry krok, tak. Szósteczka, mamy szósteczkę buław, czyli jeżeli odejdziecie, to albo ktoś zwycięży, albo wy zwyciężacie, ale tak naprawdę jeżeli odejdziecie w przeciągu 3 miesięcy, tak mi się wydaje, że tutaj jest odejście w przeciągu 3 miesięcy, jednak zostaje odkryta tajemnica, że coś, co było, przed czym musieliście się okopywać, tak naprawdę, czy okopywać, czy ktoś się okopywał. Nie, są te kłamstwa, tak jest ta walka, taka silna walka, jest to okradanie tak naprawdę z takich fajnych emocji, zostaje to odkryte i jesteście zwycięzcami, czyli tak naprawdę i w trójeczce też odchodzicie, tylko potrzebujecie na to więcej czasu, bo nie jesteście, moi drodzy, na to jeszcze gotowi. I tutaj jest tak, że schodzi Wam na samym końcu, jest ta dziesiątka denarów, przepraszam, dziesiątka buław jest do góry nogami, czyli tak naprawdę po pewnym czasie dopiero, czyli to nie jest czas na odejście, znaczy ogólnie nie jest czas na odejście, jest to czas typowo na zostanie i jeszcze i przypatrywanie się pewnym sytuacjom, bo wychodzicie z tych sytuacji, jeżeli teraz zostaniecie, wychodzicie za jakiś czas zwycięsko i schodzi Wam całkowicie jakiś problem, jakiś garb Wam schodzi z pleców. Jeżeli kochanka, to schodzi Wam, dosłownie schodzi Wam też ten problem z pleców. Jesteście po prostu zwycięzcami, zwyciężczyniami, moi drodzy, jeżeli słuchajcie tajemnica, czy odkrycie tajemnicy, czy chodzi o pracę, wszelakie, to są wszelakie rzeczy, to nie musi być miłość, nie musi być kochanka, czy mnie zdradza, czy nie zdradza, ale może być tak, więc tak naprawdę szeroko pojęte. Zostajemy na razie, I z tego tytułu świętujecie i jesteście szczęśliwe. Wy szczęśliwi, szczęśliwe, tak? Jesteście Państwo szczęśliwi. A i tak z czasem karty pokazują tak, jeżeli odejdę, to tak, później odchodzę. Czyli tworzę siebie na nowo, coś zasiewam, czyli moje myślenie już jest takie, jest już, przepraszam, takie, że ja muszę odejść, ja muszę coś stworzyć, ale jeszcze musi zostać coś, czyli nie do końca jest coś dopowiedziane, to nie jest do końca rozegrana sytuacja, to nie do końca jest rozegrana sprawa tak naprawdę. I ja wiem, że jestem zwycięzcą, że będę zwycięzcą, że ja się od tego wszystkiego uwolnię, ale ja jeszcze potrzebuję czasu na dopracowanie pewnych rzeczy, pewnych sytuacji, pewnych zdarzeń. Muszę coś dopracować i to będzie najsłuszniejszą decyzją tutaj na razie będzie, słuchajcie, zostać. A i tak z czasem będzie, jak to się mówi, po waszej myśli, moi drodzy. Także tak to widzę. Nie wiem, czy dobrze żeśmy się zrozumieli w tym filmiku, ale mam nadzieję, że dobrze. Słuchajcie, kończę i bierzemy się zaraz za chwileczkę za następny, tylko sobie buchnę papierocha.